To jest pierwsza syrena, która przyjechała na wyspy. Rozrysowane biegi, jedynka, dwójka, trójka, czwórka, wsteczny.
Tu jest for reverse, push, down and plus back.
Napisane co zrobić. Tak, dokładnie. Że to dwusuw. Tutaj jest wycieraczki. Jak widzicie, no syrenka wymaga trochę pracy, trochę miłości, ale to się zmieni, bo mamy w planach ją uratować, tylko jeszcze się bijemy tutaj z chłopakami, w jakim stanie ją zostawić, czy zmieniamy kolor, czy robimy ją na tak zwaną igłę, czy zostawiamy ją z lekką rdzą, bo no to też ma jakiś swój urok, tak?
Dzień dobry z Northampton z Wielkiej Brytanii. To kolejny materiał z Wysp Brytyjskich, a dzisiaj prawdziwa ciekawostka, bo prawdopodobnie pierwsza syrena sprowadzona w okolicach roku 2000 do Wielkiej Brytanii. Zobaczmy sobie tą syrenę wspólnie. Siemanko Michał.
Cześć.
Dzisiaj będziesz opowiadał o syrenie.
Tak, dokładnie.
Jak nie widzieliście poprzednich odcinków, Michał, klasyczna Polonia UK, Maluch, Warszawa.
I teraz syrenka.
Syrena, no właśnie.
Nietypowy kolor, nietypowa syrena przede wszystkim.
To, że nietypowa, to zdecydowanie.
Tak.
Jak ona się tutaj znalazła i dlaczego, no, możemy podejrzewać, że była pierwszą syreną, która została sprowadzona, która wjechała na teren Wielkiej Brytanii.
Kupiliśmy ją tak naprawdę przez przypadek, gdzieś tam na swojej grupie razem z Robertem i razem z Rafałem pisaliśmy, że może byśmy sobie kupili jakiś polski samochód. Przez przypadek Robert na forum wpisał, szukał FSM Syrena. Wyskoczyła, zajęło nam to 24 godziny, jak udało nam się ją kupić. Sprzedawca powiedział, że to jest pierwsza syrena, która przyjechała na wyspy
Brytyjczyk.
Brytyjczyk.
I kolekcjoner samochodów, czy osoba, która miała dużo tych samochodów.
Tak, dokładnie, dokładnie. Prawdopodobnie było to tak, że dostał zlecenie sprowadzenia takiego auta, bo auto wystąpiło w filmie. Fabryka, czy miało wystąpić. Film Fabryka Czekolady z Johnem Deppem.
Występuje tam Renault Delphin, który jest bardzo podobny do Syreny i nie wiem, czy Syrena miała wystąpić i Renówka zastąpiła, może z racji tego, że była łatwiejsza w obsłudze niż Syrena.
To jest, słuchajcie, ciekawe, bo tutaj zbyt dużo nie wiemy o tej syrenie. Wiemy, że została sprowadzona przez tego Brytyjczyka, prawdopodobnie na zamówienie pod film.
Tak, tak.
Są jakieś oznaki tego, że ona mogła być przygotowana pod film, bo są na pewno jakieś oznaczenia i to sobie zaraz zobaczymy, jak obsługiwać tą syrenę, ale łatwo chyba nie było im, więc jakie losy, nie wiemy tego.
Tak. Dokładnie. Jakiś numerek, który jest no, 12, który może powiedzieć, że no, było jakieś to kolejne auto z floty, która była przygotowywana. No i przede wszystkim kolor, no bo kolor nie jest oryginalny. Kolor widać, że była malowana, bo oryginalnie była tak zwana kość słoniowa, co możemy zobaczyć w środku.
Mhm, tak. No to co, to może wyjedźmy sobie nią, czy tam wypchnijmy, bo ona jest, nie jest sprawna.
Wypchnijmy. Jest jeżdżąca, ale no z racji tego, że długo stoi, ciężko by ją było teraz zapalić.
Mhm, dobra, no to co, wypychamy ją.
Tak. I jak widzicie, no syrenka wymaga trochę pracy, trochę miłości, ale to się zmieni, bo mamy w planach ją uratować, tylko jeszcze się bijemy tutaj z chłopakami, w jakim stanie ją zostawić, czy zmieniamy kolor, czy robimy ją na tak zwaną igłę, czy zostawiamy ją z lekką rdzą, bo no to też ma jakiś swój urok, tak?
Mhm. No ma.
Czy doprowadzić ją do takiego stanu, żeby była, jak to mówią, safety to drive, czyli zdolna do jazdy, żeby nie było zagrożenia wyjeżdżając ją na ulicę, czy zrobić ją na przysłowiową igiełkę, czyli fabrycznie nową.
Mhm.
Także no to też jeszcze cały czas kompletujemy części, mamy już mnóstwo części do niej, błotniki, jakieś tam części blacharskie, progi, nie progi. Także no z tym jeszcze nie ma problemu, jeszcze wszystko idzie dostać w Polsce, sobie ściągać.
Mhm.
No niestety Syrena nie była eksportowana, czyli cały czas no, części musimy kupywać w Polsce i no nie jest.
Nie jest to tania zabawa.
Ja ci powiem, jak patrzę na tą syrenę naprawdę szczerze, że można się w niej zakochać. To, że widać ślad historii na niej, jakakolwiek ona by nie była, jaką ona miała w Polsce, jaką tutaj, tak jak opowiadałeś, motyw tego, że prawdopodobnie był plan, żeby ona wystąpiła w filmie, i to znanym filmie, to jednak to, że ją przemalowano na ten kolor, plus te czerwone wnętrze, które jest w super stanie, sprawia, że naprawdę ona ma to coś w sobie, nie?
Wszystko pasuje do siebie.
Dla tych, którzy nie lubią syren i uważają, że to nie samochód, nie muszą tego oglądać. <laughs> Natomiast jest coś w niej.
Jest jeżdżąca. Co prawda, no teraz, tak jak wcześniej wspomniałem, stoi już trochę w garażu, czyli ciężko by ją pewnie było teraz uruchomić, ale na zlocie w zeszłym roku była jeżdżąca, odpalaliśmy ją, czyli wszystko jeździ, jak to mówią, jeździ, hamuje, także tak.
Wszystko tak jak trzeba. Dobra, wsiądźmy do środka i pokażemy Wam ten... Wsiądziemy do środka, pokażemy Wam te motywy, jak tutaj ktoś sobie robił ściągę, można tak powiedzieć, jak obsługiwać syrenę. Teraz pytanie, czy to właśnie ten Anglik, który ją, który ją ściągnął tutaj. O, zwróćcie uwagę.
Rozrysowane biegi, jedynka, dwójka, trójka, czwórka, wsteczny.
Tu jest for reverse, push, down and plus back.
Napisane co zrobić. Tak, dokładnie. Że to dwusuw napisane, tutaj jest wycieraczki. Z tej strony mamy ssanie i z tej strony jeszcze tutaj napisane, jak otworzyć przednią maskę.
Okej.
Taka troszkę wisi.
Podsufitka tutaj trochę <laughs> wisi, tak?
Tam taka mała dziurka.
Tu jest taka mała dziurka, hello. <laughs> Nie, no to jest dodatkowe jakby wietrzenie, nie? Bo tutaj w Anglii macie bardzo gorąco, więc trzeba sobie tutaj chłodzić.
Tak, tak, dokładnie.
Ale powiem Ci, że naprawdę tapicerka, te fotele w bardzo fajnym stanie są. Ty tą syreną wyjeżdżałeś w ogóle na drogi?
Nie, jeszcze nie, z racji tego, że syrena nie jest zarejestrowana.
Nie. Aha, okej, dobra, to nie wolno.
Jesteśmy w trakcie rejestracji tej syreny, czyli tak, na lawecie jako samochód pokazowy na razie.
Czyli po zlotach, po imprezach, jak ona na lawecie gdzieś jechała. A jak Anglicy? Jak reagują? W ogóle wiedzą, co to jest za samochód?
Nie, nie wiedzą, nigdy nie widzieli, znaczy się widzieli, jedynie co widzieli, to widzieli ją w programie Mike'a Brewera, Wheeler Dealers.
Nie wiedzą nawet z kraju, z jakiego kraju pewnie pochodzi, nie?
Oni tam kiedyś zrobili syrenę, pojechał do Polski, kupił syrenę i odnawiali ją, remontowali, także gdzieś tam ktoś tam na pewno widział, ale no nie jeździła tu na co dzień. Tak jak Maluch jest znany tutaj na wyspach, tak Syrena czy Warszawa, no niestety nigdy nie była widziana, jedynie tam przez jakichś starszych ludzi, którzy, nie wiem, wyjeżdżali do Polski, mieli rodzinę w Polsce.
Mhm. Ten pan, od którego kupiliście, to było ile lat temu?
20 który rok? Pierwszy?
3 lata temu? No, 3 lata temu, tak.
21, okej. Coś więcej było wiadomo, czy to po prostu było zwykłe ściągnięcie tego, sprowadzenie tego samochodu do Polski?
Wiesz co, cały czas próbujemy ustalić, na jakiej zasadzie ten samochód przyjechał.
No bo
No, pan teraz leży w szpitalu, jego zdrowie się pogorszyło. Jego synowie, którzy prowadzą z nim biznes, nie wiedzą też za dużo na temat tego samochodu, także cały czas próbujemy i próbujemy ustalić, po co ten samochód przyjechał i kiedy przyjechał, no bo to też jest ważne, czy to na pewno była pierwsza syrena na wyspach. Z tego...
no właśnie, może być tak, dlatego gdzieś przewinął się, że to jest prawdopodobnie pierwsza syrena. To jest prawdopodobnie pierwsza syrena, ale może być tak, jeżeli wiecie o innych historiach samochodów, niektóre tutaj przyjechały na wakacje i wróciły, tylko zostały sprowadzone i jeździły, były zarejestrowane, nie? Bo to o to chodzi.
Dokładnie, dokładnie.
To piszcie w komentarzach, może takich przypadków przed tym rokiem 2000 było więcej. Jak to wygląda teraz? No bo klasyczna Polonia UK, w której jesteś jej częścią, o tak fajnie mi ta podsufitka tutaj <laughs> smyra mi głowę.
Smyra.
Jak to wygląda właśnie z syrenami w tym momencie, nie? No bo to już jest trochę lat minęło, trochę Polaków tutaj siedzi, tych samochodów jest ściągniętych. Maluchów mówiłeś w poprzednim filmie tam około 40 jest, nie?
A tych maluchów jest dużo, dużo więcej.
Dużo, nie? A jak z syrenami?
Syren jest kilka. Nawet ostatnio na zlocie naszym jedna syrena została wyróżniona nagrodą za najładniejsze auto na zlocie. Czerwona w naprawdę w super stanie, też jeżdżona na co dzień. Poza tym no jest kilka jeszcze, jest Bosto, jest jeszcze jedna syrena 105, także no syren idzie jeszcze troszkę znaleźć na wyspach, ale to wszystko jest ściągnięte z Polski.
Mhm. No tak, no bo nie.
Nie, nie były.
Syren z kierownicą po lewej, po prawej stronie nie było, z tego co wiemy.
No nie było, nie było.
Okej.